Witajcie, witajcie, drodzy widzowie. Dzisiaj Crysis 3 w trybie Hunter na mapie Brooklyn Bridge. Jak widzicie sami, zaczynamy Hunterem.
Tango down.
Czyli jest całkiem sympatycznie. Bardzo lubię grać Hunterem. Może nie lubię ginąć jako żołnierz, a później być Hunterem, ale od początku jak najbardziej. Dobra, mamy Salavat Luke jako kompana. I cóż, startujemy.
Eliminate all cell operatives.
Czy gdzie oni są? Tutaj się chowają. Ale mnie... Kurczę, a ja ich tak nie mogę nigdy dorwać. Nie? Szkoda, że za pierwszym razem trafiłem. Raczej nie trafiłem, spudłowałem, nie zabiłem nikogo. Ale cóż.
90 seconds remaining.
Kurczę, jak to tam dojść do niego teraz? Kurde, i zakłócenie. O! Ej! O, kolego. To śmierdziało. Nie chcę nic mówić, ale naprawdę. That stink.
60 seconds left. Take them out.
Idziemy po tamtego. No, wychyl się.
5 cell.
Nie wszyscy teraz kampią w budynku. W moście konkretnie mówiąc. Jeden ochotnik tam chyba gdzieś tylko na bezludziu.
30 seconds to go. 4 cell.
Huu! Ładnie to na replayu będzie wyglądać.
3 cell left. Find them now. 2 cell left. Hunt them down. They don't stand a chance. 1 cell left.
Fuck yeah! Final kill!
All call signs spread out and hunt mission complete. Good work.
No, kilka ładnych zdjęć było. Przynajmniej 7 na pół mapy. Odsłonił się kolega, plecki. No ale cóż, widzieliśmy to wszyscy i jak walczył. Do końca nie poddawał się. Naprawdę zasłużona śmierć. Ostatni na polu bitwy, ale nie poddawał się, nie kampił w narożniku, bo mógł.
Work together and repel the hunters.
To też oczywiście ma swoje wady, bo przy takiej liczbie hunterów to ciężko się bronić. Może tutaj? Cholerka. Już?
Szkoda, że nikt ze mną tutaj nie chce przyjść. Tu trochę za długi ten tunel jest, więc lepiej chyba patrzeć w tą stronę. Czy mam pewne obawy, czy to jest dobry pomysł?
90 seconds to go. Just stay alive.
Mamy wulkana. Wulkana Tajfuna, przepraszam. Który wali, jak był jeden z konkursów, niewyobrażalną liczbą pocisków na minutę. To było chyba rzędu 30 tysięcy na minutę. 30 tysięcy na minutę, naprawdę przerażająca broń. Gdybyśmy mieli tylko jeszcze tyle amunicji, to można było tak naprawdę tymi nabojami wręcz, za przeproszeniem, srać, gdyż runda nie jest zbyt długa.
1 minute remaining.
To połowa czasu byłoby strzelanie, gdybyśmy mieli 30 tysięcy naboi. To jest za cicho, jest za spokojnie, szczerze mówiąc. Mam pewne obawy, co tu w ogóle się dzieje. Dobra miejsce trochę faktycznie na snajpera. Ta tutaj, jeżeli widziałby kolega Optimus Lama.
30 seconds to go. You're almost there.
Ciekawy w ogóle nick.
Just stay alive.
O, to jest właśnie efekt mojej psującej się myszki. Że prawy klawisz nie wyrabia i czasami jakby puszczał. Mimo że mam wciśnięte. To musiał rozkręcić prawdopodobnie i przeczyścić. Udało się przeżyć, uff. Ciekawe, gdzie on był.
They failed to take you down.
This is bullshit, man. Dobra, jedziemy dalej. Czwarta pozycja. Do pierwszego już jest daleko. O, amunicja blisko.
The hunters are coming. Don't let them find you.
Fajnie. Ty, ty, ty. No weź. O cholera. Już, już. Proszę was, darujcie se mnie. Już strzał stąd gdzie strzał.
90 seconds to go. Listen for your proximity alarm.
Jest! Jakiś tunel jest? O nie, to oznaczenie na minimapie z tego mostu. Ojejku. Nerwówka się zaczęła u mnie. Zawada, Luke has left the game. No nara, stary. Miło z tobą się walczyło ramię w ramię, jako hunter. Tam ktoś zginął.
1 minute remaining.
Oj.
Cholera, no i widzicie, ja nic nie widzę. Jeden z nich bym już zdjął. O, w szczególności z tak... No. Aż takim daltonistą nie jestem, żeby nie widzieć czerwonego.
Track and kill the cell threat. You are now a hunter.
No ale nic, no, trudno się mówi. Podejrzewam, że nie uda mi się nikogo zabić.
4 cell left. Eliminate them.
Nie ma bata.
3 cell operatives to go.
Woohoo! Myślałem, że się spierdzielę.
You have failed. This is unacceptable.
No i co? No niestety. A szczerze mówiąc, blisko do piątego mam, żeby... O, vote kick na mnie. Hihi.
Stay alive. We're on our way.
Sympatycznie. Nie rozumiem tego w ogóle, nie? Incoming, get ready! Kurde, już. Oj. Chowamy się, schowamy w rurze.
90 seconds remaining. Stay alert.
Ignore, ignore. Chłopaki. O co ja wam zrobiłem? Pinga mam nawet spoko. A wy mnie chcecie kikować? Za co?
5 cell left. Listen out for your prox alarm. 4 cell left. You have to work as a team.
5, 1. He, zaraz jeszcze polecę. Więc jakby co? Heretyk wyszedł z gry.
1 minute left. Remember your training. Stay calm. 3 of you remaining.
Nade mną.
Just 2 of you still standing. Done. Stay alive.
Chłopaki, ja tylko żartowałem, ej.
You're the last man standing. All coming for you.
Ach, prawie.
Get ready. All call signs.
Jeszcze jeden mnie...
What's your status?
A, ostatni byłem.
Anybody out there?
O, wskoczyłem na pierwsze miejsce. 2000 punktów mi się zrobiło raptownie. O, jaki cheat. Panie, z takimi cheatami idź grać gdzie indziej.
Dobra.
You have hunters moving in. Weapons free.
<clears throat> Zostaliśmy na tym serwerze. Tutaj nie. Nie wiem, nie wiem. Tu? Myślicie? Tam. Nic, spróbujemy pójść po amunicję. Bo to, ile mamy aktualnie, jest
90 seconds left.
zdecydowanie za mało. Może tu? Już to daleko.
5 of you left. Stay together. They can't take you all out. 1 minute remaining.
Aj, kurde, widziałem go już. Była powłoka. Turek jakiś mnie zabił. Tyler.
Two cells to go.
Szkoda, no.
Track and kill the cell threat.
Tak, ty fajnie grasz, zajebiście, graj tak dalej. Jej, ruszył się.
One left, track him down.
I co? No niestety. Nie udało się wytrwać na pierwszym miejscu. W każdym razie dziękuję za uwagę. Mam nadzieję, że się podobało i do zobaczenia następnym razem. Jeszcze tylko zobaczymy sobie najlepsze moje kille. A ja się już żegnam. Dziękuję za uwagę. Pa.